Tajemnica Kodu Nieświadomości, Miłość, Ocalenie, część czwarta. Witajcie, kochani. Zanim przejdziemy do ukrytych w nieświadomości archetypów, powróćmy na chwilę do kart Illuminati. Dla przypomnienia chodzi o Illuminati Cards, karty Steve'a Jacksona z Austin. Zaprojektowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i pomimo przeszkód ostatecznie wydane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, karty mają przedstawiać plany Illuminatów, zrealizowane i czekające na realizację. Wspominałam o nich w drugim filmie z serii Tajemnica Kodu Nieświadomości i Miłość Ocalenie. Tych, którzy dołączyli teraz, odsyłam do tego materiału. Mówiłam o ich iście proroczym przekazie dotyczącym ataku na World Trade Center i Pentagon, katastrofy w Fukushimie, trzęsienia ziemi i tsunami w Japonii i zdarzeń aktualnie nas dotyczących. Pokazałam też zadziwiające koincydencje pomiędzy kartami Illuminati a zamachem na Jana Pawła drugiego, umieszczeniem kuli zamachowca w koronie Matki Boskiej Fatimskiej, dziełem Maurizio Cattelana pokazującym papieża powalonego meteorytem, instalacją Jerzego Kaliny, w której papież unosi meteoryt ponad morzem krwi i intro serialu Młody Papież, gdzie kometa towarzyszy wielowiekowej wędrówce poprzez historię religii oraz oczekiwanym wielkim ujawnieniem dotyczącym naszych kontaktów z obcymi cywilizacjami. Temat związany z Fatimą, objawieniami fatimskimi, tak zwanym cudem słońca i osobą Jana Pawła drugiego wydał mi się wart poruszenia, ponieważ nawiązuje do czasów Apokalipsy, a więc do czasów transformacji, w jakich obecnie żyjemy. Warto zauważyć, że wspólnym, a więc prawdopodobnie prawdziwym przekazem wieszczy i proroków było ostrzeżenie: nie dajcie się zwieść.
Tak więc już sama analiza potencjalnego zwiedzenia jest swego rodzaju działaniem profilaktyczno-ochronnym. Manipulacja jest bowiem możliwa jedynie wtedy, gdy potencjalna ofiara nie wie o tym, że jest manipulowana. Na marginesie dodam, że w moim przekonaniu autor kart jest jednym z byłych Illuminati, który prawdopodobnie na jednym z kolejnych szczebli wtajemniczenia, odkrywszy, w czym tak naprawdę uczestniczy, podjął decyzję o odejściu. Sądzę tak, ponieważ w przeciwieństwie do wielu przed nim i po nim, pomimo ujawnienia tajemnic organizacji, zachował życie. Jedynym sensownym wytłumaczeniem faktu utrzymania go przy życiu wydają się być przekonania podzielane przez członków tajnego stowarzyszenia, szczególnie te, które dotyczą więzów krwi. Członkowie organizacji wierzą, że do drugiego pokolenia siła więzów krwi jest tak potężna, że wcześniej czy później przywróci odstępcę na właściwe tory. Dodam jeszcze, że moim zdaniem wydanie kart Illuminati można potraktować jako specyficzną manifestację efektu Mandeli. Czyż ich analiza nie zmienia w zasadniczy sposób spostrzegania naszej przeszłości? Chociażby w odniesieniu do historycznych już ataków terrorystycznych i klęsk żywiołowych. Idźmy więc dalej tropem proroczych kart. Wśród wielu kart gry moją uwagę przykuły te, które dotyczą ostatecznego starcia pomiędzy siłami światła i siłami ciemności. Ciemną stronę reprezentuje zwykle ktoś w rodzaju ciemnego brata, maga, posługującego się czarną magią. Charakterystyczna jest symbolika demonicznej technologii, przemocy i lęku. Symbol promieniowania radioaktywnego nawiązuje do wysoce prawdopodobnej w przypadku realizacji negatywnego scenariusza wojny nuklearnej i resetu cywilizacji, a więc do scenariusza znanego nam już z historii. Niekoniecznie tej, której uczą nas w szkole w ramach obowiązującej fabrycznej edukacji przymusowej. To właśnie wydarzy się, jeśli nie wykorzystamy kolejnej szansy, przed jaką stoimy jako ludzkość. Nawiązuję tu do etapów rozwoju cywilizacji, o których mówiłam w poprzednich odcinkach tej serii. Etapów, które stanowią w makroskali analogię do etapów rozwoju indywidualnego, rozwoju w mikroskali, rozwoju człowieka, który Jung nazwał indywiduacją. Odsyłam w tym zakresie do poprzednich materiałów, tu jedynie krótko przypomnę, że chodzi o rozwój stopniowy, rozwój składający się z kolejnych etapów, wiążących się z koniecznością rozpoznania i integracji archetypów, kodów przeznaczenia, które domagają się zaistnienia, uznania i urzeczywistnienia.
Przypomnę także, że zgodnie z koncepcją etapowej, archetypowej ewolucji, zarówno w odniesieniu do człowieka, jak i cywilizacji, jeśli domagający się integracji archetyp nie zostanie rozpoznany i zasymilowany, urzeczywistniony, powraca on do nieświadomości po to, by za jakiś czas powrócić, dając nam kolejną szansę. Innymi słowy, jeśli nie odrobimy metaforycznej zadanej nam lekcji, będziemy musieli ją powtórzyć. I będziemy powtarzać aż do skutku. Musimy zdać egzamin, by przejść do następnej klasy. Symboliczną ilustracją, a więc w języku, jakim posługuje się duch nieświadomość, ilustracją symboliczno-metaforyczną tej fundamentalnej, omówionej przed chwilą zasady są dla przykładu takie filmy jak Dzień Świra czy też Na skraju jutra. Negatywne scenariusze, negatywne, bo wynikające z nieumiejętności rozpoznania archetypu i niewiedzy o istocie, ważności tego procesu. Innymi słowy, scenariusze będące konsekwencją nieodrobionej lub źle odrobionej lekcji znamy z historii. Tej prawdziwej, ukrytej, tej, której nie uczą nas w szkołach, lecz wyłaniającej się zza coraz bardziej już naciągniętej, nadszarpniętej zasłony. Co tak naprawdę wiemy o historii ludzkości? Jakie wydarzenia kończą pewne etapy historii powiązane ze zniknięciem wysoko zaawansowanych cywilizacji? Czym są nieodrobione lekcje? Czy w naszej historii prawdziwej miały miejsce resety cywilizacji? Stawiam te pytania jako pytania otwarte, ponieważ dotykają obszarów daleko wykraczających poza tematy, którymi chcę się dziś z wami podzielić, a ich dalsza analiza spowodowałaby, że ten film byłby stanowczo zbyt długi. Ograniczę się więc w tym miejscu jedynie do kilku informacji, które, mam nadzieję, staną się inspiracją do dalszych poszukiwań odpowiedzi na postawione pytania. Otóż, zdaniem niektórych badaczy, czarna śmierć, która zredukowała ludzkość o około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent, różne źródła podają odmienne statystyki, niekoniecznie była epidemią dżumy. Niezależni badacze zauważają, że po pierwsze, kataklizm był poprzedzony podobnymi tak zwanymi epidemiami, dżumą ateńską i dżumą Justyniana. Po drugie, kataklizmowi towarzyszyły nagłe zmiany klimatyczne. Chodzi na przykład o zamarznięcie Bałtyku oraz wielki głód.
Po trzecie, wydarzenia miały związek z promieniowaniem kosmicznym i cyklicznym przebiegunowaniem Ziemi. Po czwarte, plaga pojawiła się nagle, niemal jednocześnie w różnych miejscach. Warto także wiedzieć, że jak wynika ze skrupulatnie opisanych badań, na przykład z piętnastoletnich, oczywiście dyskredytowanych, oczywiście bezpodstawnie, badań Francisa Aiden Gasqueya, opartych na analizie przekazów naocznych świadków, opisywane przez nich objawy znacznie odbiegały od klinicznego obrazu choroby, która według oficjalnych narracji zdziesiątkowała ludzkość. Ponadto z zapisów świadków tamtych wydarzeń wynika, że epidemia rozwijała się bardzo szybko i przypominała gorączkę krwotoczną, podobną do tej, jaką wywołuje wirus Ebola. Plagę nazwano morowym powietrzem i noszono maski, które miały chronić przed zakażeniem. Ponadto wszystkie opisane przez naocznych świadków objawy przypominały te, które są charakterystyczne dla choroby popromiennej. Brzmi znajomo? Dla mnie tak. Jeśli dodamy do tego wciąż odnajdywane i ukrywane przed opinią publiczną artefakty i fenomen podziemnych miast budowanych przez starożytne cywilizacje, uwidocznione także na kartach Illuminati, robi się naprawdę ciekawie. A jeszcze bardziej interesująco, kiedy spojrzymy na ilustrację wielkiego wizjonera Carla Gustawa Junga. Mam na myśli te, które nie znalazły się w polskim i nie tylko polskim wydaniu jego Czerwonej Księgi. Jak wspominałam, temat wydania tej książki dotyczy mnie osobiście. Niestety uniemożliwiono mi jej wydanie w pełnej, a więc ilustrowanej wersji, jednakże mam powody sądzić, że mój radosny zapał przyczynił się do tego, że w ogóle zainteresowano się jej wydaniem. Cóż, dobre i to. Spójrzmy na jedną z ostatnich ilustracji autorstwa samego Junga. Czy nie widzimy tu wejść do podziemnych miast i innych znajomych symboli związanych na przykład z tak zwanym prawem morskim? Możliwe, że między innymi tymi właśnie wizjami, których prawdopodobnie doświadczał oraz uwiecznił na swoich obrazach, dzielił się Jung w trakcie telefonicznych rozmów z Marie von Franz na krótko przed śmiercią. Wspomniałam o tym w pierwszym odcinku z tej serii i tu ponownie odsyłam do tego materiału tych, którzy dołączyli do nas później.
Kończąc podjęty tu wątek podziemnych fortyfikacji, szczególnie w kontekście ich współczesnych odpowiedników, nie mogę nie podzielić się nurtującymi mnie pytaniami. Czy nieliczni wtajemniczeni dysponują jakąś wiedzą tajemną? Co kryją archiwa Biblioteki Watykańskiej? Czy niszczenie dokumentów, i nie chodzi tylko o Bibliotekę Aleksandryjską i fałszowanie historii świata, to teorie spiskowe, czy może jednak fakty? A jeśli fakty, to jaki cel im przyświeca? Czemu miałoby służyć utrzymywanie nas w niewiedzy, w nieświadomości, na poziomie świadomości na tyle niskim, by uniemożliwić nam odkrycie archetypu, który domaga się urzeczywistnienia? Utrudnić rozpoznanie istoty etapu ewolucji, na jakim właśnie się znaleźliśmy i tym samym rozpoznanie zadań, jakie przed nami stoją. Przecież taki stan rzeczy, brak wiedzy o konsekwencjach nierozpoznania archetypu, który pragnie się zamanifestować w naszym życiu, który musi z nim zostać zintegrowany, prowadzi prostą drogą do katastrofy, do kolejnego resetu cywilizacji. Lecz kto chciałby unicestwić Ziemię i zamienić ją w spaloną pustynię? Ale spokojnie, don't worry. Nie lekceważmy sygnałów i ostrzeżeń, mając w pamięci fragment Biblii, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki, nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął ich wszystkich. Ale też absolutnie nie ulegajmy panice, która sprzyja kontroli ze strony tych, których trudno nazwać sprzymierzeńcami ludzkości. Ziemia wciąż trwa. Wolno nam popełniać błędy, jedynie nie wolno nam ich powtarzać. To, co musimy zrobić, to wziąć przykład z mistyków. Wzorem mistyków pójść drogą miłości, ale i wiedzy. Wiedzy płynącej do nas nieustannie ze sfery ducha. W języku psychologii analitycznej z nieświadomości zbiorowej. Kierując się przekazami wielkich nauczycieli ludzkości, którzy mieli do tej wiedzy dostęp. Wiem, powtarzam się. Dla niektórych być może do znudzenia. Tych proszę o wybaczenie. Powtarzam, bo to niezwykle ważne, a jednocześnie dla większości prawdopodobnie zupełnie nowe. To naprawdę ważne, by zrozumieć i zapamiętać, że język ducha, język nieświadomości to język symboli.
Symboli zawartych w szeroko pojętej kulturze, a więc w wizjonerskiej literaturze, poezji, muzyce, filmie, sztuce, w inspiracjach naukowych oraz w baśniach, legendach i mitach. W tych ostatnich szczególnie, ponieważ mity są najgłębszą i najpełniejszą ekspresją nieświadomości ducha. Do mitów, symboliki kręgów zbożowych, i to nie tylko tych, które dotyczą odpowiedzi na wysłaną w kosmos wiadomość Arecibo oraz do przekazów Majów, a więc do tematów zapowiedzianych już wcześniej, powrócę. Pamiętam o nich. Jednak gdybym chciała omówić wszystkie manifestacje duchowej sfery, ten film trwałby kilka godzin. Proszę więc o jeszcze trochę cierpliwości. Tymczasem powróćmy do symbolicznego języka kart Illuminati. Przyjrzeliśmy się symbolice ciemnej strony. A co z jej przeciwnym biegunem? Co z jasną stroną? Co jest po stronie światła? Karty Illuminati informują nas między innymi o tym, że w ostatecznym starciu z siłami ciemności, przemocy, demonicznej technologii i lęku kluczową rolę odegrają druidzi. Pamiętamy, wiemy, bo przecież powtarzam do znudzenia, że mamy do czynienia z językiem kultury, nieświadomości, językiem symboli i metafor. Za takowy można uznać grę Illuminati. Z własnego doświadczenia dodam, jak wiecie, na co dzień pracuję z treściami nieświadomości, że gry są współcześnie wyjątkowo obfitym źródłem informacji. Jak zatem odczytać symbolikę karty? Podzielę się moją własną interpretacją, a jednocześnie będę niezmiernie wdzięczna za podzielenie się waszymi, drodzy widzowie, spostrzeżeniami, sugestiami, intuicjami. W moim odczuciu karta druidzi sugeruje, że chodzi tu o coś w rodzaju Prophecy Club. Niesie ze sobą przekaz nawiązujący do czegoś, co kojarzy mi się ze Stowarzyszeniem Wieszczów, proroków, jednostek zdolnych do odebrania i interpretacji języka nieświadomości ducha. Nawiązuje tym samym do poziomu świadomości i do idei, która niegdyś w kulturach naturalnych wyrażała się w instytucji zwanej Radą Starszych. Nawiązuje do mędrców i wróżbitów, którzy dzielili się wiedzą i służyli radą w zaginionych cywilizacjach, takich jak na przykład cywilizacja Majów.
Cywilizacja, która zgodnie z moją intuicją, być może celowo i świadomie, usunęła się niegdyś na dalszy plan w oczekiwaniu na lepszy czas, kiedy ludzkość znajdzie się na takim poziomie świadomości, by wreszcie właściwie odrobić lekcję. Po stronie światła jest w mojej interpretacji Braterstwo Światła, świetlana rodzina wieszczów, utkanych ze światła, być może współczesnych potomków i na nowy, nowoczesny sposób spadkobierców wiedzy druidów, eseńczyków i indyjskich braminów, czyli tych, którzy potrafią odebrać informacje wysyłane do nas z przestrzeni nazwanej przez Junga nieświadomością kolektywną. Po stronie światła jest stowarzyszenie istot, które łączą nie tyle symboliczne białe szaty, lecz przede wszystkim poszukiwanie i autentyczne oddanie prawdziwej, tajemnej, hermetycznej wiedzy. Na koniec powrócę do obiecanej na wstępie odpowiedzi na pytanie, jaki archetyp domaga się odkrycia i urzeczywistnienia. Odkrywanie kulturowego archetypu, który w mojej interpretacji wkroczył w nasze kolektywne życie, manifestuje się na wielu płaszczyznach i domaga się integracji, ma związek między innymi z drugą serią filmów, które dla Was nagrywam pod nazwą Heroine's Journey. Cykl filmów opisujących moje osobiste doświadczenia, moją własną podróż, nieprzypadkowo nazwałam The Heroine's Journey. Tytuł cyklu stanowi nawiązanie do wspomnianej już w poprzednich materiałach mitycznej podróży archetypowego bohatera opisanej przez Josepha Campbella w jego dziele z zakresu mitologii porównawczej The Hero with a Thousand Faces, bohater o tysiącu twarzy. Dlaczego więc cykl opisujący moją własną podróż zatytułowałam The Heroine's Journey? Otóż, czytając książkę The Heroine's Journey Maureen Madrock, tłumaczoną przez koterapeutkę, z którą mam przyjemność pracować w analizie marzeń sennych, odkryłam, że schemat przedstawiony przez autorkę znacznie trafniej opisuje nie tylko moje własne doświadczenia, lecz także doświadczenie osób, z którymi na co dzień pracuję, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Znacznie trafniej niż znany mi od dawna i wielokrotnie cytowany w trakcie wykładów schemat monomitu, archetypowej podróży bohatera autorstwa Josepha Campbella.
Treść tej synchronicznie objawionej niedawno w chwili rozpoczęcia wspólnej pracy, podarowanej mi przez tłumaczkę książki, była jedną z wielu wskazówek prowadzących do odkrycia hipotetycznego archetypu, który w moim poczuciu wyraźnie manifestuje się na poziomie nieświadomości zbiorowej i domaga się urzeczywistnienia. Stawiam więc tezę, że archetypem in se, archetypem, który na poziomie kolektywnym wkracza w naszą wspólną rzeczywistość, jest energia żeńska. Innymi słowy, kolejnym etapem ewolucji ludzkości, etapem, w który jako cywilizacja kolektywnie wchodzimy, jest czas wymagający rozpoznania i integracji uniwersalnego archetypu kulturowego, jakim jest zasada żeńska. Energia bogini matki. Stwórcza energia matki wszystkich bogów, matki, rodzicielki wszelkiego stworzenia. Zasada żeńska, która reprezentuje bez względu na płeć, wiarę i oddanie takim ideom jak równość, współpraca, szacunek dla każdego życia, opieka nad słabszymi, tolerancja dla odmienności, empatia, uniwersalna, współczująca miłość, wrażliwość na piękno, inspiracja, współbrzmienie z naturą, pokojowe współistnienie z każdym czującym bytem. Tezę tę, na ile to możliwe, będę udowadniać. Na ile to możliwe, bowiem nie jest to łatwe zadanie, zważywszy, że dotyczy sfery ducha, sfery nieświadomości i archetypów, które stanowią jej właściwą treść. Dotyczy zatem obszarów, których nie da się zwerbalizować, obszarów, które mogą być opisane jedynie w języku baśni, legend i mitów, w symboliczno-metaforycznym języku, jakim duch, nieświadomość się posługuje i w jakim się wyraża. O tym, czym różni się uniwersalna, bo dotycząca zarówno mężczyzn, jak i kobiet, podróż bohaterki od podróży bohatera oraz o innych wskazówkach prowadzących do postawienia wyżej wymienionej tezy, że to ten, a nie inny schemat stanowi archetypowy wzorzec dalszej ewolucji ludzkości. Opowiem później. Podobnie jak i o wielkim znaczeniu mitów i o koincydencjach, które doprowadziły mnie do odkrycia w moim poczuciu niezwykle ważnego mitu, który niegdyś zdecydował o losach świata i prawdopodobnie taką samą rolę pełni dziś, a więc mitu o pierzastym wężu.
Opowiem także o innych manifestacjach symbolicznego języka nieświadomości, na przykład tych, które być może zawarte są w zbożowych kręgach. Wspominałam o tych tematach i obiecałam do nich powrócić. I na pewno to uczynię. Jednak, ponieważ tematy te są równie ważne, jak i szerokie, dlatego jeśli naprawdę mam się z wami dzielić, konieczne jest, jak to teraz widzę, podejście do nich uważne, możliwie pełne, a jednocześnie zrozumiałe dla tych wszystkich, dla których problematyka, którą poruszam, jest zupełnie nowa. Dlatego proszę o wyrozumiałość dla mnie i wybaczenie, jeśli kogoś zawiodłam, przesuwając część tematów na późniejszy czas. Nie jest to podyktowane ani lenistwem, ani roztargnieniem, ani złą wolą, lecz raczej szacunkiem i pokorą wobec tematów wiążących się ze sferą ducha i tym, co się wokół nich wydarza. Mam na myśli synchroniczności, których obecnie doświadczam i których jest wciąż więcej i więcej, oraz informacje, które odbieram i z prawdziwą wdzięcznością przyjmuję dzięki waszym komentarzom i mailom. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.